Witam. W dzisiejszym screencastie zajmiemy się odejmowaniem dat. W arkuszu numer dwa mamy już przeze mnie wcześniej przygotowaną tabelkę oraz polecenie zadania, które brzmi: oblicz ilość dni pobytu gości w hotelu. W kolumnie A mamy imiona i nazwiska gości. W kolumnie B mamy datę przyjazdu, w kolumnie C mamy daty wyjazdu i w kolumnie D mamy ilość dni, którą mamy obliczyć. Zanim zaczniemy w ogóle coś robić, musimy sobie wyznaczyć, powiedzieć, co ma, będziemy robić. Czy odejmować, czy dodawać, czy mnożyć lub dzielić. W tym przypadku będziemy odejmować. Na przykładzie pierwszej osoby, czyli Jana, Jana Kowalskiego, żeby obliczyć jego ilość dni, musimy odjąć datę od daty wyjazdu, odjąć datę przyjazdu, czyli próbując zapisać formułę. Oczywiście zaczynamy od znaku równa się. Musimy zaznaczyć datę wyjazdu, czyli wiersz C dwa, znak odjąć, odejmujemy datę przyjazdu, czyli B, wiersz B dwa, zatwierdzamy Enterem i mamy obliczoną ilość dni dla Jana Kowalskiego. Żeby obliczyć pozostałą ilość dni dla pozostałych gości, możemy obliczać w ten sam sposób, jaki przed chwilą to zrobiliśmy. Ale żeby było szybciej, możemy użyć e, możliwości Excela, czyli na przykład e, wydłużyć obramowanie zielone do końca tabelki, żeby to obliczyć, e, lub możemy na przykład kliknąć dwa razy w kwadracik zielony i w ten oto sposób mamy obliczone resztę ilość dni naszych gości. I tak oto rozwiązaliśmy nasze zadanie. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne filmiki.